Siemaneczko, ziomeczki. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Amadi i przepraszam z góry, że mnie było na tyle na YouTubie. W ogóle miałem inne sprawy trudniejsze, tak? I no, już nie tłumaczę się. Słuchajcie, już jest serwer, no nie? I zbieram tak około 50 osób, żeby wszyscy mieli Skype'a lub TeamSpeak'a, ale wolę Skype'a, bo mnie lepiej słychać. Dobra, słuchajcie. Serwer i mój Skype będzie wszystko w opisie. Wszyscy, teraz zbieram 50 osób. Teraz kto mnie obejrzy, może mi dać hashtag widz i dać mi nie, no, suba, nie, hashtag widz. Wtedy wszystkie osoby będą, wtedy, albo nawet jak będzie więcej, 120 na przykład dajmy, to będzie w ogóle miazga i to wszyscy na Skype'ie. Także ja chciałbym was pozdrowić i przeprosić, że mnie nie było na tym tak długo na YouTubie. To co, ja żegnam się. Myślę, że wszyscy będą ze mną na serwerze. I że jednak wpiszemy sobie Kit Sweet VIP, Kit Ferie i Kit VIP, no nie? To co, ja się żegnam, widzimy się na serwerze. Dzisiaj zbieramy tylko ekipę, jutro gramy. Jutro niedziela, także mam nadzieję, że sobie zagramy o 10. <laughs> Jak ktoś będzie mieć lekcję, no to wiecie, no to się zrobi tą przerwę dla tej jednej osoby, nie będziemy przecież budować bez tej jednej osoby. Jak ktoś w ogóle dobrze się klepie, to idzie ze mną na klepę, a osoby, które umią bardzo ładnie budować, to będą budować i też klepać. Także ja dziękuję za oglądanie. Znaczy jutro i tak będziecie na YouTubie, będzie tyle osób na YouTubie, także dziękuję. I żeby nie robiliście oszusty. Oszusty, oszusta. Także ja dziękuję za oglądanie, widzimy się na serwerze. Cześć! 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 Nie wiem, jak to powiedzieć. Cześć, trzymajcie się. Cześć!